To muszą być ruiny Las Vegas. Poseidon powinien być niedaleko. Z budynku płynie woda. Czy to robota Poseidona? Lepiej to sprawdzę.
Dawaj, dawaj, dasz radę. Dalej.
Prawie miałem. O, było tak blisko.
Utonięciach chyba, bo nie ognich. Morlund, to koniec!
Nie, dla mnie nie.
No to umrzesz. Sam, ponieważ nie będziemy czekać, żeby wyłowić ciało. To koniec.
I oto los wizjonera zawisł na włosku. Wybierze życie, czy ulegnie śmiertelnej ułudzie.
<clears throat> Witam. Więc starożytne miasto pod piaskiem, ale zalane.
Aż nagle pojawiła się włóczniczka Nora.
Dobra, to... Cóż, nie jesteście zwykłymi kopaczami. Jak widać. A to co?
Wiesz, zwę to nurkobańką. To model 1. Model 2 był lepszy, ale utknął w pół drogi w dół. Bo rura się zerwała.
I wy schodzicie. W tym.
Nie spodziewam się, żeby postronny
Bo to naprawdę sprytne.
Przepraszam, przypomnę ci. Utknąłeś tam i prawie utonąłeś.
Musiałoby być przenośne. Rzepka maszyny? Może?
Trzeba by filtra.
Może syntetyczna membrana? Podłączona jakimś wężem ze sprężonym powietrzem.
Ze sprężonym powietrzem. Młotek i ceń.
Co to jest? Co tu się dzieje? Co? Chodź tu. To jest obca.
Masz imię?
Aloy.
Morlund. Już nie jest obca.
Głupiec.
Chodź. Mam tu gdzieś stare schematy.
O, czekaj, może najpierw kilka pytań.
No jasne, partnerko.
Partnerko?
Nie przejmuj się.
Co tam takiego jest, że tak ryzykujesz?
Cóż. <clears throat>
Nie interesują mnie łupy, Morlundzie. Jasne? Cokolwiek tam znajdziesz, jest twoje.
Dobra. A gdybym powiedział ci, że szukamy cudnych skarbów, których nie widział nigdy żaden człowiek?
Proponuję do rzeczy?
Do rzeczy. W to mi graj. Popatrz. Ognicha.
Raczej kupa złomu.
No, teraz tak, ale z właściwą iskrą. Te nieprawdopodobne wytwory przedwiecznych malują wprost hipnotyzujące obrazy, a ruiny pod nami są ich pełne. Uczta dla oczu. Nie do opisania. To właśnie obiecywał dziadek.
Jak twój dziadek odkrył te ognichy?
Był tu. 40 coś lat temu. Jeden z pierwszych kierujących grupą poszukiwaczy na zachodzie. Odkrył dawne miasto wokół nas. Sondował głębokość tej konstrukcji. Znalazł zapadlisko, no i świecące ognichy wokoło. Zabrał ile tylko mógł i wziął do domu. Zawsze chciał wrócić i zgarnąć więcej, ale cóż, nigdy nie uciłał okruchów. Ale tak naprawdę chciał użyć ognich podczas wielkiego pokazu. Takiego, jakiego świat nie widział.
Musiał być wyjątkowy.
Prawdziwy kopacz. No i showman też. Brakuje mi go. Będzie ze mnie dumny. Zbiorę ognichy i zrobię takie show, które nawet jego by zadziwiło. Z twoją pomocą, oczywiście.
Więc te ognichy to wyświetlacze?
Malowanie światłem. Niezwykła rzecz. Ten pokazywał najpiękniejszą kobietę, jaką widziałem. Zapraszającą do bufetu ze świeżym homarem i soczystymi mięsami. <laughs> Widziałem to ze 100 razy za bajtla w warsztacie dziadunia.
Co się z nim stało?
Z czasem obumierają. Płakałem, kiedy światło mu się zacięło. Ale na dole jest ich więcej. Zobaczysz, jeśli tam zejdziesz tak jak ja i dziadunio przede mną.
A właściwie to co tam się stało?
Wykopki jak nigdy dotąd. Szansa na pójście w ślady mojego dziadka. Pod tą budowlą znajduje się ogromna kawerna, kopuła chroniąca przed piaskami. Zbudowaliśmy windę zapewniającą łatwą komunikację. Niezłe urządzenie, przyznaję, i niełatwe w...
Jasne. Jeszcze raz. Co się stało?
Na dnie oglądaliśmy skarby, które odkrył mój dziadek. Obrazy malowane w powietrzu, wszelkiej formy i rodzaju. Tańczące kobiety, monety i gry, obietnice jakiegoś jackpota. Nie wiem, co to takiego, ale musi być dobre. Ale wtedy coś poszło nie tak. Obrazy zrobiły się morskie. Zaczęły falować, pojawiły się ryby. To było jak dziwny, podwodny sen.
Sen Posejdona.
Tak. Cóż. Nagle rozległ się straszny, natarczywy dźwięk. Zaś spod podłogi wytrysnął strumień wody.
Czyli woda po prostu wystrzeliła i wszystko wokół zalała?
Wściekła powódź, jakiej nigdy nie widziałem. Lecieliśmy jak ogień z kuźni i ledwo zdążyliśmy do windy, gdy fala uderzyła tuż za nami. Wstrząśnięty, ale nie skwaszony, zbudowałem nurkobańki model 1 i 2. Próbowałem schodzić w obu i dwa razy praktycznie utonąłem. Abaddon wychodzi z siebie. Ma mnie za szaleńca. Ale nie mogę się poddać. Za daleko zaszedłem. Ognichy są na wyciągnięcie ręki.
Może wam pomogę.
Tak. Dobrze by było.
Nie wyglądacie na zwyczajnych kopaczy.
Żadni z nas kopacze. Showmeni.
A artyści.
Nora. Wy, Nora, nie macie pojęcia o sztuce. Wystawiamy spektakle jak włość długa i szeroka. Stemur opowiada historie, które ja uzupełniam efektami dźwiękowymi, fajerwerkami i... Zaś Abaddon, cóż, on
Narzeka?
trzyma kasę, co w sumie na jedno wychodzi. Kiedy kopiemy, to po to, by znaleźć sprzęt do teatrum. Dlatego te wykopki są najważniejsze ze wszystkich.
Jak głęboko to jest? Nie mogę zanurkować?
Jeśli masz skrzela, w ten szyb wejdzie z 50 beczek.
Tylko Saramowie przeliczają na beczki.
Mówimy o głębokości cieczy, dobra miara.
Tak czy owak, za głęboko, żeby wstrzymać oddech.
I stąd nowy wynalazek.
Lepiej poszukam tych części.
Nieużywana kapsuła sprężonego powietrza jest w modelu 2, ale jak mówię, utknął w szybie.
Jeśli ty wypłynąłeś cały, to powinnam dać radę tam dotrzeć.
Dobra. A co do innych części, Stemur wytropił stado maszyn na południe stąd.
Się robi.
Świetnie. Wróć z niezbędnym sprzętem. Powodzenia!
Co mogę dla ciebie zrobić?
Mam wszystko, czego trzeba do...
Niewiarygodnej maski do nurkowania.
Chyba maska wystarczy.
Jak tam chcesz. Warsztat jest twój. Wow! Cudnie wyszło. Jak zadziała, dasz spróbować? Chcę tam zejść i zebrać te ognichy.
Zakładając, że nie utonę.
Czego właściwie szukasz tam na dole?
Trudno to wyjaśnić. Czegoś, co uszkodziło urządzenie kontrolujące starożytne miasto. I wywołało powódź.
Myślałem, że to nasza sprawka, że odpaliliśmy pułapkę. Nie wiem, jak do tego doszło. Jak mówiłem, tańczące światła wokół nas się zmieniły w podwodne życie. Najpierw czerwony błysk i ryk zalewającej wszystko wody.
Czekaj, czerwony błysk?
Czerwone światło. Obok kraty w podłodze, skąd chlusnęła woda, było jak latarnia.
Lub ostrzeżenie. Dzięki. Cenna uwaga.
Cieszę się. To powodzenia.
Pewnie będzie z 50 osób, więc potrzeba dwóch, 3 tuziny beczek. Ciemnego piwa, może? A nie, nie. Dla niego złomiażówki.
Planujesz przyjęcie?
Budżet na pogrzeb Morlunda. Przez ciebie. Byłem tak blisko. Mieliśmy ruszać, zostawić ten bezsens za nami. Wtedy ty pojawiasz się i wpadasz na ten durny pomysł.
Będzie dobrze.
I już to słyszałem.
To, jak ty w ogóle zacząłeś pracować dla tego całego Morlunda?
Nie dla Morlunda, z nim. Mamy 3 równe udziały w tym biznesie. Widziałem jeden z jego pokazów. Kiedy był tylko on i jego wynalazki. Praca z ogniem, światłem, cieniem, różne gadżety. Nie znałem tego. Jemu w głowie sam spektakl, nie biznes. Trwonią okruchy jak Wiesz, o co chodzi. Gdybym nie ja, gdybym nie trzymał kasy, jego marzenia by utonęły. W sensie bardziej. Chciałbym wrócić do włości. Normalne pokazy byśmy dawali. Bez szajsu z tego przeklętego miejsca.
A jednak to ty siedzisz pośrodku pustyni i spełniasz jego marzenie.
Bo było dobre. Ale czasem marzenie musi umrzeć.
A propos marzenia Morlunda.
Ostatecznie go zabiję.
Załóżmy, że nie. Co będzie, gdy je w końcu zrealizuje?
Wtedy damy pokaz, jakiego świat nie widział. Będą lepsze miejsca, wyborne piwo, wynalazki i Morlund zrobi ten swój świetlny dynks. Stemur opowieścią sprawi, że uronią łzę, a ja zajmę się biletami. Wiesz, to taka myśl w każdym razie.
Morlund wspominał, że jesteście showmanami.
Co? Oseram nie może być kimś innym niż kopacz, druciarz albo pijaczyna? <laughs> Dobra, jasne, jesteśmy też kopaczami, ale to nie jest nasze główne źródło dochodów. Zwykle chodzimy po miastach, dając pokazy.
Te pokazy. Co to jest? O co w nich chodzi?
Opowieść i spektakl. Ej, Morlund ma dryg do techniki. Buduje przeróżne wynalazki, dynksy, bączki ze światła i dźwięku, takie działa, strzelające ogniem i fontanny iskier. A Stemur, on...
Oczarowuje widza opowieścią o przygodach aksamitnej barytory.
Tak, tak.
A ty?
Ja? A myślisz, że kto dba o finanse tego przeklętego bajzlu? Ci dwaj... Ci dwaj może i mają iskrę, ale myślisz, że mają dryg do okruchów? <laughs> Nie, nie mają.
To ja sobie idę.
Nie krępuj się. Zostaw nas w spokoju.
Niezłomna łowczyni przyszła. Jej pojawienie się było nagłe jak iskra przeznaczenia. W najgorszym momencie wykopalisk.
To kwiecisty wstęp.
Może zamiast tego podać rym wewnętrzny. Dziewczyna przybyła z pustyni, co niedoli była.
Nie, zbyt banalne.
Co ty masz z tymi słowami?
To mój fach. Krzepki gawędziarz spojrzał na dziewczynę, dumny z dzieła swego życia. Stemur Słowacki, do usług.
Czym właściwie zajmuje się Słowacki?
No, jak druciarz w kuźni, tak Słowacki kuje słowa, by dotrzeć do słuchaczy. Młodych, starych i często pijanych.
Nie sądziłam, że Oseramowie to tacy gawędziarze.
Powiadają, że jedyne, co sprawia, że zimne piwo lepiej wchodzi, to opowieść o dawnych czasach.
Ale lepiej ruszyć w drogę, nim w beczułce błyśnie dno. <laughs>
Dlaczego?
A, no, Oseramowie robią się pobudzeni, kiedy napitek się kończy. Albo gdy opowieść się nie podoba.
Czyli bycie słowackim bywa niebezpieczne.
Pewnie. Jak opowieść nie idzie po myśli, Oseram rzuca czym popadnie.
Znaczy owocem?
Raczej krzesłem lub granatem. Ale weteran słowacki przetrwał to wszystko. Z młotem w ręku, gotów oddać wszystkie długi. A myślisz, że jak dotarliśmy tu z Włości, mijając wszystkie przeklęte maszyny? Nie gadaniem.
W jaki sposób znalazłeś się tu z Morlundem?
Bystrooki Morlund niósł swe marzenie wysoko jak płonącą świecę. A gdzie padło światło, serca mężów podążały.
Więc podziwiasz go.
Podziw to ledwie płomyczek. To iskra, którą kopacze, druciarze i inne łotry tak samo polubią.
Aha, no i sytuacja wyjaśniona. Twój przyjaciel nie bardzo mnie lubi. Ten głośny.
Stary liczy rzepa miał osobowość skały mchem porosłej. Ale za to forsę umiał wyczuć. I pamięć do długów miał długą jako życie.
Chodzi o to, że wisi mi okruchy. 147 dokładnie.
Ale choć pamiętliwy był w tej materii, to ciężką przejawiał amnezję zawsze, gdy Słowacki ratował jego starą skórę.
147! 147.
To ja wracam do roboty.
Wiedziała, co robić i była gotowa.
Ale Ogromne miejsce. I wszystko zamknięte pod kopułą.
Zamknąłem prawie cały system. Zostało już tylko wyłączenie zasilania w centrum sterowania. To by było na tyle. Ostatnia przechadzka ulicą i światła zgasną na zawsze. Nie zobaczę, jak to miejsce popada w ruinę. Zanim rój tu dotrze, Odyseja będzie już w drodze do układu Syriusza. Ale moje ostatnie wspomnienie o tym miejscu będzie puste. To miasto jest już martwe.
A więc Tami Chen był jednym z nich. Zenitą. Zrobił bardzo wiele dla tego miejsca. Brzmi inaczej niż pozostali. Udało się! <laughs> Dobra, czyli teraz mogę zająć się maszyną strzegącą drzwi po drugiej stronie kopuły. Jak już się z nią uporam, dostanę się do tego, co na mnie czeka po drugiej stronie. Do Posejdona. Dobra, Posejdon jest tam. Ale gdzie się podziała maszyna?
Aloy! To cud!
Dalej, dalej.
To byłaś ty? Ty obniżyłaś poziom wody?
Tak, ale mamy nowy problem. W sensie to coś.
Nie jest bezpiecznie zbierać ognich, kiedy się tu kręci.
Gdy banda dziarskich awanturników zoczyła bestię, wiedzieli, co mają zrobić.
Co? Odbiło ci cicho. Uratowała nam wykopki.
No dobra. Zostańcie tu i strzelajcie, kiedy zacznę.
Aloy! <laughs> Udało ci się!
Wszystko w porządku?
Bardziej niż w porządku to... Ty... Udało się! <laughs> Wszystkie ognichy, o jakich mogliśmy marzyć, i to wszystko dzięki tobie!
Bardzo wzruszające. Ale może byśmy tak, no wiecie, wzięli po co przyszliśmy i wynieśli się, zanim kolejny z tych tam się tu pokaże.
Już, już, liczę okruchu. Nic złego w odrobinie szaleństwa. Choć powinniśmy dać odejść ognistowłosej przyjaciółce. Chyba ma tu na dole coś do załatwienia, prawda?
Racja. No, jasne. Potrzebna ci pomoc?
Spokojnie, poradzę sobie.
Bardzo dobrze. Zaczniemy wnosić ognichy na górę. W razie czego wołaj.
Dzięki. Posejdon powinien być za tymi drzwiami. Czas zabrać go do domu. Pora zabrać cię do domu, Posejdonie. Do Gai.
Matka. Wszystkie wody prowadzą do
Elizabeth Sobek. Alfa 1.
Aktywowano główne obejście. Przywracanie kodu podrzędnej funkcji Posejdon.
Dobrze. Muszę to zanieść Gai.
Rozpoczęto restart systemu.
Wygląda na to, że Posejdon rozpoczął przywracanie zasilania w mieście. Morlund z ekipą musieli pójść na górę. Pewnie zgarnęli mnóstwo ogni. Ha, co tam się dzieje?
Ja. O, pokaz, jakiego pragnął mój dziadunio.
Jeszcze jeden.
Jego sen ziszczony, pamięć dziadka uhonorowana, a nasz bohater ujrzał morze świateł na pustyni i zapłakał ze szczęścia.
A gdy widziałem ognichy za dzieciaka, nie myślałem, że mogą być jak to. Dziękuję, Aloy. Znalazłaś to, czego szukałaś?
Tak jest. Teraz muszę ruszać dalej.
O, cóż, wróć, kiedy będziesz mogła. Mam tu mnóstwo do zrobienia.
A co ze spektaklem z ognichami we Włości, o którym mówiłeś?
O, To jest spektakl. O, wyobrażasz sobie. Ludzie zewsząd pędzący tutaj, żeby to zobaczyć? Plus jakieś jedzenie i miejsce na nocleg.
A potem wpadł w rozrywek i
A jeszcze gry losowe, takie na okruchy ma się rozumieć. <laughs>
Nowy plan, co? To życzę szczęścia. Do widzenia.
Te wykopaliska to opowieść na wieki. A to dzięki tobie.